Pandemia COVID dziewiętnaście przyniosła nie tylko rozwój i rozpowszechnienie usług telemedycznych w postaci teleporad. Na całym świecie powstało bardzo wiele platform medycznych w internecie, gdzie pacjenci mogą poszukiwać informacji medycznych, kontaktu z lekarzem, porad leczniczych, treningów i aplikacji medycznych wspomagających diagnostykę i leczenie. Platformy te mogą być proste i ograniczone do jednego celu, na przykład zawierać edukację medyczną w postaci krótkich filmików wideo, czyli wideobooków, informacji medycznych, które można odsłuchać, czyli audiobooków, oraz informacji, które można przeczytać, czyli e-booków. Platformy medyczne mogą też być bardzo rozbudowane i kompleksowe i zawierać pełną gamę usług integrujących całość opieki medycznej nad zdrowiem pacjenta. Opowiem, jakie moduły może zawierać taka nowoczesna platforma telemedyczna. Teleporada, czyli wizyta u psychiatry lub innej osoby świadczącej usługi medyczne, na przykład psychoterapeuty czy asystenta zdrowienia, według współczesnych standardów ma mieć formę wideorozmowy, czyli w czasie teleporady obie strony mają widzieć się i słyszeć. Takie połączenie musi być szyfrowane, żeby zapewnić bezpieczeństwo danych medycznych i prywatność pacjenta. Moduł diagnozy przesiewowej pozwala na przeprowadzenie wstępnego rozpoznania przy pomocy wykonania samobadania, polegającego na odpowiedziach na pytanie sformułowane przez eksperta. Pytania te mają być jasno sformułowane, tak, żeby można było na nie odpowiedzieć tak lub nie. Ponieważ w module diagnozy przesiewowej ukryte są algorytmy diagnostyczne analizujące odpowiedzi pacjenta, wynikiem działania takiego modułu jest wstępna przesiewowa diagnoza. Może ona ukierunkować pacjenta co do dalszego postępowania, na przykład wskazania potrzeby kontaktu z lekarzem. Moduł monitorowania stanu psychicznego wysyła komunikaty do pacjenta wymagające z jego strony reakcji w postaci zaznaczenia lub wpisania odpowiedzi. Jest to więc moduł interaktywny. Może pytać na przykład, jak się czujesz, jak spałeś, jaki masz nastrój, albo prosić o określenie poziomu lęku, nastroju albo radości w punktach, na przykład od zera do dziesięciu.
Moduł monitorowania stanu psychicznego zbiera te informacje i platforma telemedyczna może je następnie przetwarzać na wykresy, dzięki którym pacjent albo lekarz może podejrzeć, jak wyglądało nasze samopoczucie w ciągu ostatniego tygodnia czy miesiąca. Informacje te mogą być również cenną informacją ostrzegającą w sytuacji pogorszenia stanu zdrowia. System telemedyczny może przekazywać ją lekarzowi, który może zareagować, na przykład kontaktując się z pacjentem. Moduł leczenia lekami, czyli farmakoterapii, jest zarządzany przez lekarza. Lekarz wpisuje tam zalecenia terapeutyczne, które są widoczne dla pacjenta na jego platformie telemedycznej. Lekarz może wpisywać, jaki lek lub leki zażywa pacjent i w jakich dawkach. Lekarz może zmienić lek i dawkę w czasie wizyty stacjonarnej, na przykład w poradni, albo w czasie teleporady po rozmowie z pacjentem. Pacjent w każdej chwili może otworzyć sobie taki moduł i sprawdzić, jak często i w jakiej dawce zażywa dany lek. W ten sposób można uniknąć pomyłek, zwłaszcza jeżeli sposób leczenia został zmieniony przez lekarza. Moduł wspomagania zażywania leków, czyli czegoś, co w medycynie nazywamy adherencją farmakologiczną, przypomina o zażywaniu leków. Na podstawie informacji zawartych w tym module wysyła on przypomnienia dotyczące zażywania leków. Na przykład godzinę przed zażyciem leku pyta pacjenta, czy pamięta on, że ma zażyć lek, a w porze zażywania leku wysyła pytanie, czy zażyłeś lek? Pacjent potwierdza, klikając na przykład odpowiedź tak. Informacje o potwierdzonych zażyciach leków są gromadzone przez platformę telemedyczną i mogą być oglądane zarówno przez pacjenta, jak i jego lekarza. System telemedyczny może wysyłać lekarzowi ostrzeżenia, że jego pacjent nie zażywa leków. Wtedy lekarz może zareagować, na przykład kontaktując się z pacjentem i w ten sposób zapobiec pogorszeniu zdrowia pacjenta. Moduł kalendarza służy do ustalenia terminu wizyty u lekarza. Przypomina też o zbliżających się wizytach, wysyłając pacjentowi powiadomienie na telefon. Z kolei moduł raportów gromadzi dane dotyczące samopoczucia i przedstawia je w formie wykresów, które można podejrzeć w dowolnym momencie i sprawdzić na przykład, jaki procent leków był zażywany przez ostatni okres czasu, albo jak wygląda wykres samopoczucia w ostatnim tygodniu.
Moduł treningów zawiera aplikacje przypominające proste lub bardziej skomplikowane gry i łamigłówki komputerowe. Dzięki regularnemu wykonywaniu takich treningów następuje poprawa uwagi, pamięci i szybkości reakcji. Treningi mogą też dotyczyć wykonywania zadań codziennych albo wykonywania ćwiczeń fizycznych lub konkretnych aktywności. Treningi takie mogą mieć również znaczenie profilaktyczne u starszych osób, pomagając im podtrzymywać dobre funkcjonowanie poznawcze i codzienną aktywność. Obecnie aplikacje medyczne mogą być wyposażone w tak zwaną sztuczną inteligencję, czyli algorytmy przetwarzania danych. Przetwarzanie dużych ilości danych pozwala na ich analizę i ustalanie na przykład prawdopodobieństwa poprawy przy wyborze danego leku albo ryzyko wystąpienia działań niepożądanych. Algorytmy takie mogą być również pomocne w prowadzeniu inteligentnego organizatora pracy lekarzy i terapeutów, jak również przy ustaleniu kolejności przyjmowania pacjentów na wizytę. Telemedyczne systemy leczenia mogą dziś poprawić funkcjonowanie systemu opieki zdrowia, również w aspekcie opieki nad osobami starszymi.